Cześć wszystkim. Na początku chciałbym porozmawiać trochę o berkach. Sam przegrałem nimi ponad pięćset bitew, z czego większość jest wygrana i moim jakby największym osiągnięciem było zabicie trzystu szesnastu, co jest całkiem sporą liczbą, więc trochę nimi grałem, trochę o nich wiem i chciałbym pokazać, jak mam jakby ich ustawionych, więc używam doktryn zwiększających penetrację pancerza, oczywiście tych gorszych, bo robiłem berki dawno temu, nie wiedziałem, że będą takie super i że tak dobrze będzie im się nimi grało, ale używam też doktryny fioletowej, zmniejszającej tam cooldown ten jeden i slash, slash damage o sześćdziesiąt, większe życie o dwieście pięćdziesiąt. Tą doktrynę chciałbym zmienić na taką inną, którą możemy dostać z wyzwań sezonowych, odblokowując właśnie berki. Poprzednie nie pokażę dokładnie, co trzeba było zrobić, to już pewnie każdy będzie miał swoje. No ale jak już zostaniemy, to kolejne to warto zrobić, bo mamy tutaj zwiększenie życia o trzysta sześćdziesiąt i redukcję obrażeń dystansowych o pięćdziesiąt, co jest lepsze niż dwieście pięćdziesiąt życia. Drzewko wybrałem górne, dzięki czemu mamy dwa tysiące życia przy każdym użyciu naszego skilla pod trójką. Super skill daje zwiększenie ataku o pięćdziesiąt procent i cztery i pół tysiąca życia jakby instant po użyciu, co jest super opcją. Dwójka jako skill nie jest jakoś koniecznie przydatna, czasem warto nacisnąć, jeżeli stoimy obok jakichś słabszych wrogów, czy czegoś tam warto szybko zabić, bo też jakby zabiera tą naszą energię. Jedynka jest super skillem, tylko też ma trochę dłuższy czas odnowienia. Zaraz postaram się pokazać, jak to wygląda w praktyce. Ogólnie reszta tych bonusów to no tak jak zawsze. Trochę zwiększają jakieś tam pierdółki, ale liczy się ten końcowy. Także jeszcze tylko na statystyki, jak one wyglądają u mnie. Wszystko prze pod slashing penetration jest, także zaraz zobaczymy, jak to wygląda. Jedynka, trójka. Taki same wpadają. O, dwadzieścia pięć, nie straciłem nic, czyli super. Typowo. O, dwójka w sumie niepotrzebnie użyta. Ach, trafił mnie.
The left siege tower has reached the wall.
No i niech berki atakują dalej. Szybka dwójka.
Berserkers born for battle!
Your unit is retreating.
Bierzemy berki, idziemy bardziej z prawej strony. Dzieje się sporo, ale może jakoś się uda wbić. Podwójne C szybko biegną za nami. No, się już tam ostro biją. Powinniśmy ładnie wejść od boku. W sumie nie ma boku. Ale chociaż zatrzymamy tego gościa. Albo zajmiemy się jego łucznikami. Pięknie. Lecimy ostro. Sporo mocnych strzał.
This unit skill is on cooldown.
Ale może się coś jeszcze uda. Zostały nam trzy berki, próbujemy czegoś pod lewą stronę. Zobaczymy, czy tutaj dojdziemy do punktu C. Wystarczyłoby zająć się tymi łucznikami i byłoby sporo roboty zrobione. No jak pięknie stoją. No to wcześniej puściłem. Nie doleci do nich nawet. No i wchodzimy. No już mnie trafił. No niestety. Ten to ma damage. Nie goni mnie, no berki padną. Mecz zakończony, berki zabiły sześćdziesiąt dwie jednostki. Wybieramy berki.
Your unit is retreating.
Rozwalamy te koniki. I może podejdziemy sobie. Spróbujemy podejść pod drugi punkt. Chociaż to jest naszych trzech, może z nimi wejdziemy.
Jedynka na berkach. Trójka. Fragi same wpadają. Więc się wyszła dwójka, znowu trójka. No, ucieknie. Mamy jednego. O! Nie zauważyłem typik.
Berserkers born for battle!
Jeszcze raz berki, teraz druga strona. Wrogowie wchodzą od lewej, więc i my pójdziemy tędy. Tylko wejdziemy drabiną. To jest pusto. O, dwóch bohaterów. Mamy berki na górze. Tylko jedynka. Bohater nam uciekł. Ale to co zabiliśmy, to zabite. Kolejny bohater leży.
Our team has captured point B.
Pasowałoby ich uleczyć tam chyba z punkt. Na tutaj to padną. Udało się trochę furii zebrać. I możemy cisnąć dalej.
Berserkers born for battle!
Podchodzą z prawej strony. Mamy dwadzieścia trzy fragi zdobyte z e, armaty. Tu biega ninja.
Our gate has been destroyed.
Wchodzimy. Szybka trójka. Zabijamy te słabe jednostki. Jeden bohater mniej. Dwójka. Ciachamy co się da. Staramy się jak najszybciej dostać do namkanów. Ważne, żebyśmy nie padli tutaj. No i niestety padliśmy. A bez nas na berki nic nie zrobią. No i ciężko było samo to na pięciu, sześciu. Niestety nikogo nie było wcześniej.
Ok, wybieramy berki. Postaramy się odeprzeć ten atak. Zobaczymy, czy uda mi się przejść dalej. Jest nas dużo, więc powinniśmy dać radę. I wchodzą berki. Coś mocnego nie walło. Ale też się uda, udało się jednego. Wracamy z powrotem. dwadzieścia fragów wpadło, nie najgorzej. dwadzieścia jednostek. Chwilkę leczenia i zaraz ruszymy z powrotem. No i tego to nie przedeprzemy.
The enemy captured a point.
Niech berki zejdą na dół. Teraz zobaczymy, co się zrobić. Mamy pełno H P. Podchodzimy na blisko. Strzał w tego. Jednego mniej. Berki weszły. Czas na trójkę. Trochę za daleko są. No. Ale dwóch bohaterów się udało zabić. Dobra i to. Dzięki za oglądanie. Dajcie znać, co byście chcieli zobaczyć w kolejnych filmikach. Cześć.